Przy okazji zdajesz sobie sprawę, że to zarejestrowanie fal grawitacyjnych w 2015 roku było pierwszą bezpośrednią obserwacją czarnych dziur?
Naprawdę? Od tylu lat się o nich mówi, że myślałam, że ich istnienie od dawna było pewne.
Nie wiem, dlaczego tak myślałaś, bo często astronomowie mówili o kandydatach na czarne dziury, co zawsze uważałem za lekko idiotyczne, bo obiekty podejrzane o bycie czarnymi dziurami do niczego nie kandydowały. Sprawa czarnych dziur od początku budziła kontrowersje. Fizykom bardzo dużo czasu zajęło zrozumienie, czym są. Mimo że rozwiązanie równań Einsteina opisujące czarną dziurę znalazł w 1915 roku wybitny niemiecki astrofizyk Karl Schwarzschild. Trwała pierwsza wojna światowa, on służył wtedy w niemieckiej artylerii na froncie wschodnim. Do tego momentu znano tylko przybliżone rozwiązania ogólnej teorii względności. Równania były dopiero co napisane i tak skomplikowane, że Einstein był przekonany, iż nieprędko zostaną znalezione rozwiązania ścisłe. A tu porucznik Schwarzschild, mimo ciężkiego ostrzału armatniego, jak pisał do Einsteina, znalazł dwa ścisłe rozwiązania. Jedno opisuje to, co nazywamy dziś czarną dziurą, drugie wnętrze jednorodnej gwiazdy.
Niezwykły człowiek.
O tak, w rozwiązaniu Schwarzschilda zaskakiwało to, że grawitacja stawała się nieskończona, zanim dotarło się do środka. Tę odległość nazwano promieniem Schwarzschilda. Upłynęło wiele lat, zanim zrozumiano, że grawitacja tam nie jest nieskończona, a powierzchnia o tym promieniu jest w rzeczywistości powierzchnią czarnej dziury. Einsteinowi to przeszkadzało. Próbował wykazać, że nigdy nie może powstać coś takiego. Szybko pojawiły się argumenty przeciwne. Robert Oppenheimer, ten od bomby jądrowej i oscarowego filmu, i jego współpracownik Hartland Snyder wykazali niezbicie, że gwiazda o masie większej od pewnej krytycznej masy może się zapaść do rozmiarów mniejszych od promienia Schwarzschilda.
Czyli zaprzeczali Einsteinowi.
Tak, ale nikt nie zwrócił na to uwagi. Może z powodu wojny? Praca Oppenheimera i Snydera ukazała się 1 września 1939 roku. Sprawa wróciła dopiero na początku lat 60., kiedy to odkryto pierwsze kwazary i pulsary. Te obiekty muszą być opisywane przez ogólną teorię względności. Wtedy też zrozumiano naprawdę, czym są czarne dziury. I przypomniano sobie o pracy tej dwójki.
Przekonałem się o tym na własnej skórze. Byłem wtedy w Warszawie studentem piątego roku fizyki i brałem udział w seminarium teoretycznym prowadzonym przez Leopolda Infelda. Pewnego dnia ten właśnie Infeld powiedział, że dużo się ostatnio mówi o sprzeczności między pracami Einsteina i Oppenheimera Snydera. Warto by ktoś sprawdził, kto miał rację i zreferował to na seminarium.
Ależ zadanie.
Sama widzisz. Rozejrzał się po sali i wskazując na mnie powiedział: o, może pan? Infeldowi się nie odmawiało, więc z przerażeniem, które starałem się ukryć, pokornie wyraziłem zgodę. Nigdy przedtem nie wygłaszałem referatu na seminarium dla dorosłych, a na dodatek Infeld był niezwykle wymagającym słuchaczem. Potrafił czasami referującego wyrzucić za drzwi, mówiąc: pan się nie przygotował! Moje przerażenie wzrosło, gdy się przekonałem, że to Oppenheimer miał rację. Wiedziałem, że Infeld go nie znosił, a Einsteina, z którym blisko współpracował, wielbił.
I jak ci poszło?
Lepiej niż się spodziewałem. O wiele lepiej. Infeld był uroczy i pomocny. Taki był dla studentów, z czego nie zdawałem sobie przedtem sprawy. Podsumował mój referat słowami: no cóż, tym razem Einstein się mylił.
Skoro wiemy, że Einstein się mylił i że czarne dziury istnieją, to powiedz o nich więcej. Był to fragment książki Czy Wielki Wybuch był głośny? Karoliny Głowackiej i Jean-Pierre'a Lasoty.
Audiobook dla wydawnictwa RN i dla Państwa czytali Roch Siemianowski i
I Beata Jewiarz.